Z Ewangelii według świętego Mateusza. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. To jest przykazanie, które jest niemożliwe do realizacji. Nie jesteśmy w stanie kochać naszych nieprzyjaciół. Ale jednocześnie wiemy, że Słowo Boga ma moc sprawczą, że Bóg, kiedy mówi, to to mówienie jest działaniem. Słowo Boga staje się ciałem. To oznacza, że jeżeli Bóg powiedział miłujcie nieprzyjaciół, to sprawił także, że jesteśmy w stanie, dał możliwość, uczynił możliwym realizację tego przykazania. Nam pozostaje tylko uwierzyć i zaufać Bogu, że On wie lepiej od nas, co jest dla nas możliwe. Dokładnie tak jak z dzieckiem, które mówi ja nie potrafię, a rodzic mówi ale oczywiście, że potrafisz. Tylko się postaraj, ja ci pomogę. Bądźmy jak dzieci, pełne zaufania do Ojca. Gdy On mówi miłujcie, my wierzmy, że potrafimy kochać. I kochajmy. Do zobaczenia jutro.